Przesunięcie wykresu funkcji kwadratowej o wektor. Jak mamy takie zadanie, że mamy funkcję x kwadrat, czyli funkcję x kwadrat można sobie naszkicować, tutaj wiemy, jak ona wygląda. Punkty będą 0, 0, 1, 1, minus 1, 1, 2, 4 i minus 2, 4. I jak przesuniemy tą funkcję o te podane wektory, to jakie wzory wówczas będą te funkcje miały? I tutaj można sobie przypomnieć wiadomości o przesunięciach ogólnie funkcji o wektor, bo to już było wcześniej w dziale funkcje. Tutaj jest to takie przypomnienie, utrwalenie, z tym, że odnośnie funkcji kwadratowej. I tutaj tak, w przykładzie A mamy przesunąć tą funkcję o wektor 1, 2, co oznacza, że na współrzędnej x-owej, czyli lewo-prawo, przesuwamy o 1 w prawo, natomiast na współrzędnej y-owej mamy tutaj 2, czyli to oznacza, że o 2 do góry, czyli każdy punkt przesuwamy równocześnie 1 w prawo i 2 do góry. Czyli jak tutaj mam ten punkcik, to przesuwam 1 w prawo i 2 do góry, czyli on będzie tu. Stąd on znajduje się tutaj. No i kolejne, można narysować w ten sposób, że albo sobie każdy punkt też przesuwamy 1 w prawo i 2 do góry. I on będzie tu, tak? Później ten 1 w prawo i 2 do góry i on będzie no tutaj. Albo można też w ten sam sposób, że jak już określiliśmy ten jeden punkt, to one będą względem siebie identycznie rozłożone, tak? Będą od siebie tyle samo odległe, ponieważ to ta sama funkcja, czyli jeżeli tu już zaznaczyłam, że wiem, że tu jest ten 1, to wiem, że te tutaj są jakby po przekątnej, tutaj takich jakby kwadracików oddalone, czyli mogę sobie te tutaj automatycznie narysować i wiem, że od tych ten jest oddalony, że idę tu 1 w prawo i 3 do góry, no tutaj idę tak samo, więc albo każdy przesuwam o ten sam wektor, albo sobie analogicznie do tego rozmieszczenia, które jest tutaj, rozmieszczam te punkty tu i szkicuję tą parabolę. I teraz jaki ona będzie miała wzór, jeżeli ja ten wykres x kwadrat o taki wektor przesunęłam, o taki tutaj. No to tutaj musimy sobie przypomnieć, że jeżeli przesuwamy na osi x w prawo o 1, to jakby do wzoru funkcji do x tutaj nam wchodzi jedynka, ale z minusem. Czyli jak przesuwamy w prawo na x, to piszemy minus. To jest tak trochę nielogiczne to przesunięcie na x, bo wydawałoby się, że skoro w prawo, to bardziej będzie plus, prawda? Ale tu niestety jest odwrotnie. Czyli jeżeli przesuwamy na x 1 w prawo, to tutaj wpisujemy minus 1 do wzoru funkcji. Pamiętamy, że to był ten kwadrat, czyli robimy to w nawiasie i piszemy kwadrat. I potem przesuwamy jeszcze o 2 do góry każdy punkt. I akurat przesunięcie na y, że o 2 do góry jest dosyć takie logiczne, no bo 2 do góry, czyli dopisujemy do wzoru funkcji plus 2. Jeżeli by było 2 w dół, to wtedy wpisujemy minus 2.
I ta funkcja jest zapisana wówczas w takiej postaci, która się nazywa postacią kanoniczną, o tym będzie później. Ale jak będziecie już później oglądali ten film, znając postać kanoniczną, to tylko podpowiem, że właśnie w ten sposób się rysuje najłatwiej funkcję w postaci kanonicznej, że najpierw się wychodzi właśnie z tej funkcji ax kwadrat, ją się najpierw szkicuje i potem się ją przesuwa właśnie o ten wektor, który jest tutaj zawarty w tym wzorze tej funkcji. Czy na przykład gdybym chciała narysować funkcję o takim wzorze, która jest w postaci kanonicznej, no to najpierw bym narysowała sobie funkcję o wzorze x kwadrat, ponieważ a tutaj jest 1 i bym przesunęła każdy punkt o wektor 1 w prawo i 2 do góry i wówczas uzyskałabym tą funkcję właśnie tu narysowaną. Ale o tym będzie jeszcze później, to może być na razie dla Was niezrozumiałe, póki co jest najważniejsze, żeby umieć te funkcje, te podstawowe ax kwadrat, które dopiero poznaliśmy, przesuwać o te wektory i pisać, jaki wówczas powstanie wzór tej funkcji. No i teraz mamy podpunkt B. Tutaj mamy przesunięcie o wektor 1 minus 2, co oznacza, że każdy punkt tej funkcji x kwadrat ja przesuwam o 1 w prawo i 2 w dół. Czyli jak ten punkt o współrzędnej 0, 0 sobie przesunę 1 w prawo i 2 w dół, to on będzie miał współrzędne 1 minus 2, czyli będzie tu. I pozostałe punkty rozmieszczam tak samo, identycznie względem siebie, jak są tutaj. I potem tą parabolę rysuję i teraz jaki ona będzie miała wzór. Tutaj przesuwałam 1 w prawo, czyli wpisuję x minus 1 do kwadratu i 2 w dół, czyli minus 2. I jeszcze jeden będzie wykres tego typu. Nie, jeszcze dwa mamy, bo jeszcze mamy podpunkt C i D do narysowania. Czyli tak, mamy podpunkt C, to tutaj przesuwamy o 3 w lewo każdy punkt i 2 w dół. Czyli 3 w lewo i 2 w dół, czyli ten wierzchołek będzie wówczas tutaj, w punkcie o współrzędnych minus 3, minus 2. I potem analogicznie tak samo rozmieszczam te punkty, jak były rozmieszczone w tej paraboli. Łączę te punkty i mam wykres. Teraz jeszcze wzór, czyli tak, przesuwam o 3 w lewo na osi x, czyli wpisuję do x plus 3, zamykam nawias do kwadratu i tu mamy 2 w dół, czyli dopisuję minus 2. I ostatni wykres, tutaj będę przesuwała każdy punkt o 2 w lewo i 4 w dół, czyli wierzchołek będzie 2 w lewo i 4 w dół, czyli będzie miał współrzędne minus 2, minus 4. I jak już mam ten punkt, analogicznie tak samo położenie tych pozostałych punktów rysuję. I wzór funkcji będzie x plus 2 do kwadratu, ponieważ przesuwam o 2 w lewo na osi x, a tu jest nielogicznie, czyli wpisuję z plusem, i jeszcze 4 w dół, czyli na y wpisuję ten sam znak zawsze, co tutaj jest, czyli będzie minus 4.